Cześć kochani! Dziś chciałabym rozpocząć tak trochę nietypowo, bo chciałabym Wam podziękować za wszystkie maile, za wszystkie wiadomości, które od Was dostaję, w których to Wy dziękujecie mi za umieszczanie tutaj tych materiałów. Jestem Wam wdzięczna, bo piszecie mi w tych wiadomościach o swoich historiach i o tym, że dzięki tym moim filmom poradziliście sobie na przykład z jakimś trudnym rozstaniem, albo udało Wam się odejść od toksycznego partnera, wydostać z jakiejś relacji, która była dla Was krzywdząca. I każda taka informacja to jest dla mnie ogromna motywacja i inspiracja do dalszego działania i tworzenia, bo nawet w takiej sytuacji, w której też czasem brakuje mi sił, brakuje mi może motywacji, jak wracam do takich wiadomości, to przypominam sobie o tym, że tam po drugiej stronie może być ktoś, kto właśnie dziś takiego materiału może potrzebować. Dziękuję Wam też właśnie za pomysły, bo ostatnio tak się zdarzyło, że trochę ich dostałam od Was, za pomysły na kolejne materiały, na kolejne tematy do filmów. Teraz bardzo mocno, intensywnie pracuję nad nową stroną internetową i kursami online, ale jak już to wszystko będzie opracowane, to postaram się do tych wszystkich Waszych pomysłów wrócić, je tutaj na YouTubie zrealizować, bo są ciekawe, są ważne i co równie istotne, są na temat naszych, Waszych relacji. Oprócz tych podziękowań chciałabym też życzyć Wam zdrowia, moi kochani, i siły. Mimo tego, co się teraz na świecie dzieje, co się dzieje u nas w kraju, to życzę Wam zdrowia, bądźcie silni, bądźcie mocni. A dziś taki krótki temat, ale bardzo ważny dla tych osób, które czują, że są uwikłane w relacje z toksycznym partnerem albo z partnerem narcystycznym, i powiemy sobie dzisiaj o takim narzędziu, które jest często wykorzystywane właśnie przez narcyzów i chodzi o niepamięć, czy inaczej amnezję narcyza. Jak dobrze pewnie wiecie, amnezja to jest taki stan, w którym tracimy właśnie pamięć i w związku z osobą narcystyczną takie sytuacje mają miejsce bardzo, bardzo często. Tylko oczywiście, jak się domyślacie, narcyz zapomina te zdarzenia, te słowa, które wypowiedział, które mogłyby w jakiś sposób stawiać go w złej pozycji, albo które mogłyby być potwierdzeniem tego, że nie traktował nas dobrze, albo że nie jest tak dobry, jak chciałby być. Czyli za każdym razem, kiedy taki narcyz na przykład nas obrazi, albo kiedy nas w jakiś sposób skrzywdzi, kiedy dojdzie do jakiejś zdrady ze strony narcyza albo do mikrozdrady, kiedy będziemy z jego powodu płakać, kiedy będziemy czuć się skrzywdzeni i wina będzie faktycznie po stronie tej osoby, coś konkretnego, jakiś fakt, to możemy się spodziewać, że osoba o takim profilu będzie zapierała się po jakimś czasie, że takie zdarzenie nie miało nigdy miejsca. Co więcej, będzie nam wmawiać to, że to z nami coś jest nie tak, że wymyślamy, że kłamiemy, tworzymy jakąś fikcję po to, żeby przedstawić jego osobę w złym świetle. Jest to forma tak naprawdę gaslightingu. Ja tutaj już o gaslightingu mówiłam trochę na kanale i znajdziecie powyżej link do filmu o gaslightingu, bo to równie mocne, niebezpieczne narzędzie, które wykorzystuje narcyz i warto zdawać sobie z niego sprawę. To nie jest tak, że narcyz traci pamięć we wszystkich sytuacjach. On bardzo dobrze pamięta to, co zrobił dobrego, bo jemu też to się zdarza oczywiście. Może zdarzyć się, że w jakiś sposób nam pomógł, że zrobił nam jakiś prezent, wyświadczył przysługę, powiedział miłe słowo, zrobił coś dobrego dla kogoś z naszych przyjaciół albo z naszej rodziny. On to zapamięta na całe życie i będzie do tego powracał i będzie to dla niego dowodem na to, że my nie mamy racji. Więc możecie też na to być przyszykowani, że on będzie miał całą listę wydarzeń, które będą świadczyć za tym, że my nie mamy racji, kiedy twierdzimy, że kiedy przypisujemy mu jakieś niepożądane cechy, twierdzimy, że robi coś złego albo zrobił coś złego. On będzie miał te dowody, natomiast całkowicie wymaże z pamięci wszystko to, co jest dla niego po prostu niekomfortowe. Powody, dla których narcyz to robi. Z jednej strony oczywiście chce, tak jak i przy gaslightingu, chce, byś poczuł, że to z tobą jest coś nie tak, z twoją psychiką, że być może już sam nie wiesz, co pamiętasz, a co jest tylko twoją wyobraźnią i może doprowadzić w ten sposób do takiej sytuacji, w której przestajesz zwyczajnie ufać sobie, a on może cię bardziej kontrolować. Ale nie chodzi tutaj tylko o to. Narcyz naprawdę chce wierzyć w to, że jest wspaniałomyślnym, dobrym, takim czystym i nie mającym sobie nic do zarzucenia człowiekiem. I wszystko, co nie zgadza mu się z tą wersją, po prostu chce z tej swojej rzeczywistości, ze swojej psychiki, ze wspomnień wyrzucić, wypiera to i nie tylko zaprzecza temu, ale faktycznie może zadziać się tak, że nie będzie o tym pamiętał, że zostanie to pominięte. Pamiętajmy o tym, że każdemu z nas zdarzy się w toku naszego życia zrobić coś, co nie będzie idealne, co nie będzie godne może naśladowania. Każdemu z nas może się zdarzyć kłamstwo, no bo tak naprawdę to wszyscy w jakimś stopniu kłamiemy i kłamie ten, kto twierdzi, że jest inaczej. Możemy oczywiście z tym się starać pracować, natomiast każdy z nas kiedyś skłamał chociażby, tak? No to i zdarza się też większości z nas to, że zapominamy o jakichś wydarzeniach z przeszłości i mamy tendencję też do tego, by z czasem zapominać o tych sytuacjach, które by były dla nas w jakiś sposób emocjonalnie trudne i ciężkie. Ale w takiej sytuacji, kiedy po drugiej stronie mamy, powiedzmy sobie to tak, gracza, osobę toksyczną, to takie zdarzenia będą po prostu notoryczne. To nie będzie się działo od czasu do czasu, ale to będzie przez większość tego czasu. Przez większość czasu nie będziemy wiedzieć tak naprawdę, co jest fikcją, a co jest rzeczywistością. I narcyz będzie się opierał wszystkim tym informacjom, które będzie od nas słyszał, które nie będą zgadzały się z jego własnym obrazem siebie. Dlaczego warto to wiedzieć? Po raz kolejny to jest taka wiedza, która uzbraja nas w świadomość, a kiedy jesteśmy świadomi tego, z jakich narzędzi może korzystać taka osoba, no to możemy z tym zacząć coś robić, możemy to zacząć obserwować i możemy zacząć reagować.
I chociażby taką rzeczą, którą możemy sami dla siebie zrobić, kiedy zaczynamy tracić pewność we własne zmysły, jest to, by za każdym razem, kiedy dochodzi do sytuacji, która jest dla nas trudna, która jest krzywdząca, o której domyślamy się, że właśnie będzie sytuacją, która zostanie wymazana z życiorysu narcyza i z waszego życiorysu, to można sobie to wszystko spisywać. Stworzyć taki dziennik tych zdarzeń. Taki dziennik może się przydać również do tego, by po jakimś czasie na spokojnie wrócić do tych sytuacji, które miały miejsce i tak na trzeźwo, bez emocji, tak okiem bardziej już obserwatora, a nie osoby, która jest w tym zdarzeniu i w nim uczestniczy, ale z perspektywy pewnego czasu spojrzeć na te wszystkie zdarzenia, które miały miejsce i stwierdzić, jak ta relacja faktycznie wygląda i jak te wszystkie sytuacje oceniłby ktoś z zewnątrz. Warto to zrobić dla siebie, jeżeli mamy takie podejrzenia, że nasz partner stosuje wobec nas tego typu przemoc emocjonalną, bo ta amnezja, ta niepamięć, to wycieranie z pamięci, usuwanie z pamięci zdarzeń, które są niewygodne, również nie jest niczym innym jak przemocą emocjonalną wobec nas. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Jeżeli tak, to kciuki w górę pozostawcie, zostawcie komentarz, przekażcie ten materiał dalej. No a ja jeszcze raz życzę Wam zdrowia, siły, mocy i wytrwałości. Moc miłości i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!